I mówił, że ze względu na ciebie jakby nie chciał też
Ja go wczoraj przekonywałem, żeby z tobą walczył.
Szkoda, szkoda, kurde, bo by była dobra walka, no.
Dla mnie teraz to będzie jasność, jeżeli coś nie pójdzie w tej walce, no to to już nie jest dla mnie, do widzenia i kończę z tym, nie?
Ale...
Ej, czuję się, jakby mnie zaraz mieli, nie wiem, wpierdolić, mierzą mnie ten, jak Baba Jaga od Jasia i Małgosi, nie?
My jesteśmy od twojego przeciwnika, już robimy wywiad, wszystko.
Tak jest, my robimy
Jak z wami, jak z tobą, bo ty myślę, że fajnie wszyscy by czekali na twoją walkę.
Tak, na pewno. Myślę, coś tam myślę, mnóstwo komentarzy, jest to bardzo miłe, dostaję propozycje, ale na razie chciałbym to owiać tak.
Ale weszło!
Aż się gorąco mi to ja się cały spociłem!
Siemanko, witajcie moi drodzy, jesteśmy pod hotelem Diament, który jest lokacją tutaj naszych obecnych zawodników na Fame 11. Ja tutaj przyjechałem, żeby zobaczyć całą galę. Dowiedziałem się też, że Boxdel wypadł z karty walk, więc w razie czego jestem dostępny, jeśli tylko przeciwnik będzie gotów, to ja wchodzę. Plus dodatkowo co, porozmawiamy sobie tutaj ze wszystkimi zawodnikami, zobaczymy, jak tutaj atmosferka, jak się czują przed walkami i pokażę wam taki background całego Fame MMA, jak to wygląda. Więc zapraszam ze sobą. Chodźcie do środka. Tajniki na Dubiela? Nie no, on będzie zgrywał, że jest pewny siebie zawsze. Jeśli ty będziesz pewny cały czas tego i nie poczujesz, że jest silniejszy czy jest mocniejszy, to on się zesra. I <laughs>
już wszystko wiem. A, czemu mi Tymek kurwa nie powiedziałeś wcześniej?
No właśnie nie mówię, nie no wiem, że śmieszny to jest. Dawaj, dawaj, dawaj! Obróć się i wstajesz! Taki ten Wojtek był wątły, nie? Taki malutki. Jakby był większy, mógłby się postawić, to myślę, żeby miał ciężej. No
ale jak już wiesz, taki przecież przez warunki fizyczne ciężko przysłupować kogoś.
No tak, właśnie o tym mówię, no.
To już jest, wiesz.
A Marcin nic świeżego nie pokazał, ale gratulacje, wygrana to jest wygrana zawsze.
No co, dwunasteczka?
No mam nadzieję, ja jestem, wiesz.
To już jest bliżej niż dalej.
Ja jestem...
A ja się mogę doczekać po prostu tego, co ci mówiłem.
No ja też właśnie jestem ciekaw, skąd ty takie informacje zdobywasz. Dzisiaj sprawdzimy.
<laughs>
<laughs> Wszystko wiadomo.
<laughs>
Jak się czujesz?
Dobrze, dobrze, siemasz.
Siemka.
No, zmęczony i bardziej rozjebany, nie?
No.
Bardziej rozjebany niż zmęczony.
No wiem, szkoda, że nie ten.
Z szacunku do Marcina uważam, że nie powinienem się z tobą bić, bo między nami nie ma żadnego konfliktu.
No to racja. Ja też kumam,
I druga rzecz, Filip jest dla mnie bardziej neutralny i odpowiadający bardziej gabarytowo niż ty.
No ja jak coś wiesz, ja kurde się ucieszyłem, bo ja chętnie, dla mnie to by było fajnie sobie wlecieć, nie? Ja też jestem taki niby w treningu jestem, ale od miesiąca tylko, nie?
I taki troszkę ale elastyczny chyba, nie?
Więc też by było wyzwanie, ty jesteś cięższy, coś ciekawego. U ciebie stłuk, to przecież Dubiel psychicznie się załamał, moim zdaniem.
Ale...
Nagrywam akurat vloczka. Gadałem z Maksymem, bo wiesz, ja miałem skoczyć na zastępstwo i mówił, że ze względu na ciebie jakby nie chciał też zawalczyć.
Ja Maksyma wczoraj, ja Maksyma mogę go w tej chwili możemy poprosić.
O co chodziło w sensie?
Ja go wczoraj przekonywałem, żeby z tobą walczył.
No właśnie fajnie, chociaż szkoda.
Maksym powiedział, że z uwagi, Maksym powiedział, że z uwagi na... Ja nie mam, przysięgam ci, na życie mojej matki, że nie ma nic...
Nie mówię,
Ja go wczoraj przekonywałem,
że ty, że coś ten, tylko jestem ciekaw właśnie intencji jego.
Maksym powiedział, że to jest nasz konflikt i jakby ja powiedziałem, że okej, mamy konflikt, ale i tak przecież biję się i ja się biję teraz z Wojtkiem, jakby Kacper...
Nic to nie zmienia, nie? No właśnie.
Stary...
Szkoda, szkoda, kurde, bo by była dobra walka, no.
No, co mam ci powiedzieć, no.
No wiem, tak właśnie.
Choć dla mnie, gdybyś z nim wygrał, kurwa.
To byś miałby na psycha siadłaby, co, kurde?
Nie, no może bez przesady, żeby mi psycha siadła, ale...
No, byłoby ciężko, byłoby ciężko.
Nie, naprawdę, ja go namawiałem do tego, żeby się z tobą bił.
Szkoda.
Tym bardziej, że słyszałem o drugim zastępczym przeciwniku
I wszedł ten, wchodzi on. Będzie.
i uważam, że lepszy byłbyś ty.
No. A teraz jak się czujesz przed waleczką?
Bardzo dobrze.
No widzę, że jest...
Tam mam jakieś małe dolegliwości, a takie małe.
Na pewno jest też stresik, nie? Bo kurde...
Nie.
Nie ma.
Dla mnie teraz to będzie jasność. Jeżeli coś nie pójdzie w tej walce, no to to już nie jest dla mnie, do widzenia i kończę z tym, nie?
Nie ten.
Pokaż jajca. Wierzę w ciebie.
Tak? A przecież to z twojego klubu, ziomek.
Kto?
No dany.
No wiem.
<laughs>
Dlatego mówię, żebyś pokazał jajca, bo widziałem danego, nie?
Ale podjedzili, co?
Nie, ja nie lubię takiego p***lenia, nie? W chuj nie lubię przed walką.
Potoliwił teraz.
Kurwa, coś. Nie no, ta walka Filip, Zabielski, Maksym to jest do jednej bramki według mnie.
No dla mnie fajniejsze show by było ze mną, nie? I tu różnica kilogramów.
Tak, bo dla ciebie byłby ten taki sprawdzian, nie? Że co ten Kacper realnie potrafi.
No właśnie.
No wiesz, jeszcze ktoś wypadnie, nigdy nie wiadomo.
Jestem cały czas gotowy.
Albo tego Zabielskiego, sprawdźcie jaką drogą jedzie.
I trzeba coś wymyślić, żeby nie dojechał.
I coś tam odpierdolę, trzymaj się.
Powodzonka. I nie myśl o tym, co podjudził.
Nie, ja na luzie, przecież ja już ściemiałem.
28, 28, co daje nam niejednogłośny remis!
Analiza walki. We dwójkę byliśmy chętni, żeby się znaleźć w tej walce.
Tak, ale Kacper, myślę, że dla ciebie tak samo easy money i to bez wazeliny. Ja się spodziewałem naprawdę dużo więcej po maksymalnie. A tu wjeżdża, kurde, chłop, który tak naprawdę nie był w treningu, bawił się, przyszedł
I moim zdaniem wygrał tą walkę.
Też tak uważam.
Jedynie ta noga niepotrzebnie mu odliczyli ten punkt, bo myślę, że to nie było...
Myślę, że powinno być ostrzeżenie, bo to nie było intencjonalne, wiesz.
Tak, tak. To nie było, to było w ferworze walki, więc szkoda.
Ale uważam, że i tak zwycięzcą gali zostaje kurde, Zabielski, bo zyskał dużo tym pojedynkiem, nie?
Moim zdaniem też. I co to za wynik? Niejednogłośny remis.
Coś, co praktycznie nie istnieje jakby, nie ma też logicznego sensu, stary.
Tak.
Ale szkoda.
Szkoda, szkoda, że teraz już wiem, dlaczego Przemek Szyszka powiedział mu, żeby nie wybierał mnie.
Przemek Szyszka to jest mądry trener, on zna swoich zawodników i zna ich możliwości, więc po prostu nie chciał go wystawić na minę. No. I rozumiem to, bo świetne podejście trenera.
No to tak, no. Tak, jako trener to jest bardzo dobra decyzja.
Tak.
Kontuzja Boxdela czy prawdziwa?
Prawdziwa, prawdziwa.
Czyli uważasz, że Boxdel ma nieprawdziwą?
Nie, nie uważam, ale widziałem, co kibice mówią.
Jest zamieszanie.
Jest dym, co jest dym, słuchajcie, aczkolwiek moje złamanie jest prawdziwe, ale o to wypowiem się, bo wszyscy mnie pytają na socjalach, co się stało. Słuchajcie, jechałem na rowerze i się wywaliłem, poleciałem tak, no i złamałem sobie Chcesz zobaczyć zdjęcie? Tak? Dobra, pokażemy. Przed nastawieniem i po nastawieniu.
A jest, ale przed
Jest! Bo ja mam dowody. Michał, Michał, gdzie są dowody? Dawaj dowody! Panowie są tak uśmiechnięci, że chyba będę się zastanawiał się, co tam się wydarzyło na backstage'u.
Dlaczego mamy być nieuśmiechnięci? W końcu pierwszy raz od, nie wiem, półtorej roku mamy galę z widownią. Jestem mega podekscytowany. W końcu widzę, że w końcu widzę tych ludzi na żywo, a nie tylko same cyferki. Także jak najbardziej, no wiesz, humor dopisuje.
Kacper, jak u ciebie?
Ja tutaj jak wszedłem, jak zobaczyłem oprawę, to mówię, no to jest petarda. Widzę, że ludzie powoli się zbierają, wypełnia się sala. Czekam na te wrzawy, na te krzyki i na emocje.
Dobrze, dobrze, że nie obstawiałem, kurwa!
On jest, patrz! Tak go pokazywał trener Szyszka, więc on jeszcze śpi, stary chyba. Ale weszło!
Aż się gorąco mi tu, ja się cały spociłem!
O kurwa! Ale emocje przy pierwszej walce.
Nie, dobra, obudził się, bo
Nie no tak, ale... Ale rozpoczęcie gali. O, ale go złożyło.
Ja. I ja jeszcze kontra po nodze.
Jezu, jeszcze...
Nabił się na ten cios.
I realnie w szczękę to wpadło.
Ja.
Dawaj, wyjdź. Wyjdź, bo będziesz ten, przydałoby się...
Tak, dwie dobre walki by się przydały, no.
No. Nie, już jest za ciasno, już sina się robi.
Próbuję. Jeszcze, dobrze!
Dawaj! Dobrze, dawaj rękę wepchnij tam, kurde, jakby przed głowę. Przed ramię, przed głowę i odepchnąć ją.
Przed głowę, no.
Nie, bo wszyscy powiedzieli, że Way of Blonde będzie ją szybko skasuje, nie? Każdy postawił tą wieję, a ta wieja bardzo ładnie się ruszała na tych wszystkich treningach.
To prawda, no. Ja w nią nie wierzyłem, tylko wiesz, jaki jest problem?
Lepiej niż Gola jak wrzucał, nie?
I ona do wczoraj, do tarcz, to tak mówię, k***a, to jest jakieś mięso armatnie, nie?
Ale nie, ona...
Wojtek kolejną Ewelonę tutaj ściągnął do Fejmu.
<laughs> A to jest, patrz, charakterek.
A tu jest charakter.
Fajnie dostała
Nie no, to...
O, ale weszło.
i strzała, nie? Dawaj, wieja, dawaj, ładuj ją!
Patrysiu! Próbuj!
Chciała zrobić przysiad, lady skład, to jest taktyka.
Patrysiu, walcz! Jezu, jakie ona ma serducho!
Tak, i zaznacza
Ej, lej!
Czarny pas taekwondo!
tą rundę.
Patrz, co ona wyprawia!
Zaznaczyła tą rundę, tak.
Nie, wal, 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 te.
Brawo. No i dobra, werdykt, po kolei, werdykt, spokojnie.
Brawa, nie, ale brawa dla Patrycji!
No, a jednogłośna decyzja?
Mamy.
Właśnie nie słyszałem.
No, kupon siadł, już drugi do przodu.
Tak? A wy chodzicie?
Postawiłem szeligę, no.
Jak z wami, jak z tobą, bo ty myślę, że fajnie wszyscy by czekali na twoją walkę.
Tak, na pewno.
Widziałem mnóstwo komentarzy.
Myślę, coś tam myślę, mnóstwo komentarzy, jest to bardzo miłe, dostaję propozycje, ale na razie chciałbym to owiać taką ludzką tajemnicą. Poszło!
O, nie trafiłem, w okulary trafiłem.
Dziękuję, chłopaki.
Lecę, panowie, może jeszcze się zobaczymy później.
Ja bym chętnie, ja bym z wami gadał godzinami, ale widzicie,
Jasne, dzięki.
Kolejna walka, nowi ludzie, dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się, trzymajcie się, trzymaj się, Bagietko.
Trzymajcie się. Na Twitterze krąży już, że jaki stres, jaki kurwa.
Co krąży?
Nie, bo krąży, że fajnie wrzucają, że sobie tańczysz i że Boxdel nie walczył, a wygrał i tak 100 koła i że jesteś wygrywem tej gali dzisiaj tutaj.
Znaczy no jestem wygrywem nie tylko ze względu na zakład, ale ze względu też na, no wiadomo, że sama gala również.
Bardzo ładnie, te otwarcie, nie?
Nie wiem, jaka jest ta granica między rozmową prywatną a rozmową, która wyląduje na jakimś backstage'u, a nie vlogu. Pewnie tego nie widzicie, drodzy widzowie, ale w tym momencie wycelowane wokół mnie są kurcze, nie wiem.
Same brudy, same brudy będziemy wyciągać tylko na siebie, spokojnie.
Same... Nie tyle brudy, co dwie kamery, czuję się jak taki pod ścianą przed plutonem egzekucyjnym.
Jeszcze kamera, lampa w oczy, nie? Coś nowego na pewno.
Także to byli nasi goście, nie trujemy dupy dalej.
Już, ja chciałem powiedzieć jeszcze o świetnych warunkach, że Sarius, patrzę na Sariusa, jest naprawdę bardzo wysoki.
Dawaj!
Waga? No generalnie to powiedzmy, że 9...
W jakiej stoczysz walkę, nie?
W jakiej stoczę walkę? Nie wiem, czy mogę to powiedzieć.
Okej, okej.
A teraz ważysz ile?
Ale ja bym celował w 93, 4, 5 kilo.
90?
Teraz ważę, czy w taką walkę?
Masz
Teraz ważysz.
Teraz ważę 98,9. Ej, czuję się, jakby mnie zaraz mieli, nie wiem, wpierdolić. Mierzą mnie ten, jak Baba Jaga od Jasia i Małgosi, nie?
My jesteśmy od twojego przeciwnika, już robimy
Tak jest, my robimy wywiad, wiesz, on nam to sorry, stary.
Sorry,
Mogę jeszcze na końcu dojechać i zrobić sobie fotę?
Kurwa! Proszę!
No bo zajebiste.
Tak, na głowę, na głowę! Na głowę, na głowę! Nie bić się!
Rozpinaj! Jest! Wygrana! Wygrywamy, od nas wygrywają ludzie! Dużo emocji, nie mam gardła. Jula znudzona. Nie no, nie znudzona. Ale ostatnia walka sportowa, dla mnie ciekawa, dla wielu pewnie ludzi nie do końca.
Nuda.
A mi się podobało. No, Norman wyzywa Popka. Uwielbiam Normana.
Co jest z nim nie tak?
Zajebisty jest. On wie, jak sprzedać walki po prostu. No dobra, moi drodzy, więc zobaczymy się może jeszcze pod halą, a jeśli nie, to trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobało.